Witam serdecznie. Gramy z panem Ryszardem, moim ulubionym partnerem, jedyny, który się odważa ze mną grać. Kontrę damy, chyba że pan Rysio ma piki. Bodil, Sjöberg. Bodil to może być pan. On co prawda piki były z pana ręki, panie Rysiu, bo karami pan zastawiony był. Pan Rysiu napisał, że 6 pik nie idzie. Idzie, panie Rysiu, idzie. Brał pan 5 pikowych. Kiery by pan przebił, panie Rysiu, i wyrzucił na kiery. Kontra wywoławcza, Winki, ekspert z Hiszpanii. Musi pan mieć 5 pików jak po byku, panie Rysiu, żeby spasować. Panie Rysiu, musi pan mieć 5 pików po byku, żeby spasować. Wistuję pana. Nie ma pan, panie Rysiu, 5 pików jak po byku. A być może szło nam 5 trefli. Czego nie wkiera, bo pan już nie ma kiera, panie Rysiu. A z czym pan, panie Rysiu? Z 4 pikami? Co pan ma w tych pikach? Puścić, puścić. Wyzerował się z kierów.
I niech gra ze stołu. No i dwie lewe pan musi wziąć, panie Rysiu. Żeby pan nie miał wątpliwości, jak jest w karach, to karo i tak by przebił. Teraz panu nie podę kiery martwe. Kiera pan przebije. Jeszcze raz nadbijamy, panie Rysiu. No i musi pan wziąć lewa. No w karo, panie Rysiu, w karo. No albo w pika nie. A w karo byśmy, panie Rysiu, wygrywaliśmy 5 karo. Więc przegraliśmy rozdanie, bo wygrywaliśmy 5 karo, panie Ryszardzie. No, panie Ryszardzie, miał pan 12. To są 4 lewy i moje 4 lewy to 8. Mógł pan powiedzieć? Mógł pan powiedzieć, panie Rysiu. 6 kierów mam, panie Rysiu. Mamy 12 kierów. Nie rekontruj pan, panie Rysiu. Im idzie dużo w piki, panie Rysiu, pan się nie denerwuje.
Im idzie 12 lew piki albo 13. Pan oddaje 5 lew, pada pan bez 3 za 800. To jest, panie Rysiu, lepszy zapis niż za szlemika. O, bij pan, panie Rysiu. I obserwuj pan dziewiątkę i waleta. No właśnie. W trefle i w piki brali 5 przynajmniej lew, 10 lew już mieli, a skaro 11. Przynajmniej na pewno im szlemik szedł, panie Rysiu. Bij pan, panie Rysiu, królem. I resztę pana. Panie Rysiu, nie denerwuj się pan. Nie wygramy rozdania, bo tu szlemika nie zagrają. Pan Rysio ma dwa kiery? Jak nie ściągniemy dwóch treflowych. Brali 6 pikowych, karową siódmą.
Nie patrzyłem, jak z tymi pikami zagadali mnie. Trefle muszę trzymać. Kto ma waleta? Pan Rysio ma waleta karo i dobrze. Halo? No trudno. No dobrze. Do zobaczenia. Który to pik? Który to trefl? Co tu miał? No miał do oddania dwa górne. Co tu ładnego zrobił? Panie Rysiu, niedługo muszę kończyć. Uczennica do mnie jedzie. Tak. Jak spojrzę na pana, panie Rysiu, pan wygląda na troszeczkę starszego ode mnie, to ona tak mniej więcej w naszym wieku, panie Rysiu, ta uczennica. Szachów ją uczy.
Nie mam wistu na to. Może w trefla. W zasadzie nie, w kiera mogę podegrać lewy. Dawaj pan, panie Rysiu, figur. Źle. Dawaj pan króla i odwracaj w kiera. Oho, ho, ho. Panie Rysiu, cienko z panem w te trefle. No może kierową wezmę. Czy tu są 3 oczka, 23. Bić. Chyba że pan ma trochę trefli, panie Rysiu. Bić i w kiera, w najsłabszy stół. Nie ma pan, panie Rysiu. Co pan ma te figury w pikach? Karową pan ma, panie Rysiu. To pan weźmie i zagra w kiera. W najsłabszy stół. Nie ma pan, to on ma te kara. W kiera było lepiej? Czysty impas, tak? Zresztą tu dama z dziesiątką była impasem. Chciałem w kiera wistować, ale w co w tego kiera wistować? Nadwyżkowy kontrakt, on miał więcej niż 2 bezatu. Wist kiera nie był dobry. Wist pika był dobry. Miał nadwyżkowe. Ostatnią gram, panie Rysiu.
6-5 mam w czerwonych. Wyjątkowo, panie Rysiu, muszę powiedzieć dwa kiery. Panie Rysiu, albo trzy kiery, albo pas. Nie może pan powiedzieć trzy karo. Co może oznaczać wyjść waleta? Pani Lila się spóźni.
A o której będzie?
Wyjechała.
A jedzie autobusem czy...
Samochodem jedzie. Pan Rysio chce, żebym przebił. Przebijam, panie Rysiu. Ma pan króla kier? Nie ma pan króla kier, panie Rysiu. Ale miał pan aż dwa kiery, panie Rysiu. Puść pan, panie Rysiu, nie przebijaj pan. No nie przebijaj! Przecież ja mam kiery. No, dobrze.
No, weźmie pan, panie Rysiu, jedno lewo, wygramy. I w pika, panie Rysiu, albo w trefla, w trefla, w trefla, w trefla, w trefla połączyć im trefle. No ostatniego trefla pan połączy im, panie Rysiu. Połączyć im trefle. Połączyć im trefle, panie Rysiu. Już nie w pika. Już ich położył pan. Już mówiłem, że nie w pika, panie Rysiu. Aj. No widzi pan, panie Rysiu, coś pan zrobił. O, widział pan? Widział pan, panie Rysiu, coś pan zrobił? Połączyć trefle. Na szczęście nie ma pików. Wygraliśmy 2-1. Dziękuję wszystkim.